11 marca obchodzony jest Dzień Sołtysa. To okazja, by zastanowić się nad jego rolą w lokalnych społecznościach.
Bardzo sobie cenię współpracę z sołtysami. Tych sołtysów mamy sporo, bo ponad 30-35. I ubolewam, że przez ten ostatni rok nie mogliśmy się spotykać. Tego nam wszystkim bardzo brakuje. Sołtysa w jego działalności trzeba wspierać, bo to jest funkcja bardzo społeczna, która nie zawsze jest doceniana przez społeczeństwo.
Dlatego, aby podjąć się tego zadania, trzeba lubić rolę społecznika.
Jestem już sołtysem 19 rok. No i raczej kocham tą pracę, <laughs> tą działalność sołtysa. W ogóle lubię się udzielać w czynie. O, to jest dla mnie bardzo przyjemne, bardzo miłe.
Konieczna jest również dobra współpraca z mieszkańcami.
Jeżeli z mieszkańcami coś chcemy zrobić, tutaj wkoło nas widzimy i zieloną siłą, z tyłu za nami jest street worker, jest ogród bioróżnorodności. To wszystko, jeżeli uda się mieszkańcom zorganizować, wszystko można zrobić. Jeżeli jest przychylność gminy, że udostępni teren, wsparcie merytoryczne, czy nawet tam jakieś finansowe, to zawsze coś idzie zrobić.
Większość ludzi jest pozytywnie, no bo przecież to jest nasza wspólnota. Dla siebie to robimy, nawet jak coś robimy społecznie. Są osoby takie, które bardzo pomagają i które gdzieś tam jak się podejmą w Radzie Sołeckiej, że są w Radzie Sołeckiej, to na ich pomoc mogę liczyć.
Współpraca z mieszkańcami jest tak samo ważna jak z lokalnymi organizacjami.
Organizujemy się również wokół stowarzyszenia i dzięki stowarzyszeniu pozyskujemy środki, tak zwane środki unijne, ze środki z odnowy wsi, z Urzędu Marszałkowskiego, czy z gminy, czy z lokalnej grupy działania Bielsko-Białej Wsi Historycznej i dzięki tym środkom możemy tą naszą miejscowość rozwijać.
Bardzo dużą współpracę też mamy z Ochotniczą Strażą Pożarną. To jest duży plus, razem się wspieramy, razem pomagamy. To jest naprawdę dla mnie duży użytek.
Dzień Sołtysa to okazja do złożenia życzeń włodarzom naszych wsi.
No przede wszystkim zdrowia w tej pandemii, nie? No to jest wiadomo rzecz, że ta pandemia to gdzieś tam nas jako sołtysów gdzieś też zablokowała, nie spotkamy się, nie mamy spotkań w gminie, tak jak dawniej, jak było wszystko normalne.
Na pewno przychylności mieszkańców, chęci do współpracy, ale i też dobrej współpracy z Urzędem Gminy, bo jeżeli nie ma wsparcia mieszkańców, nie ma poparcia ze strony gminy, no to sołtys praktycznie niewiele może.
Życzę najwięcej do zdrowia, to jest wiadomo, miłych spotkań, No i miłej współpracy pomiędzy sołtysami, bo ja wiem, że jest ta współpraca i chciałabym, żeby tak dalej tak pozostało.
Chciałbym wszystkim sołtysom życzyć przede wszystkim zdrowia, bo dzisiaj to jest jakby dzisiaj najważniejsze. Życzę, żeby się spełniali w tej swojej służbie społecznej i żeby też byli doceniani nie tylko przez władzę. Myślę, o wiele większa rola jest tutaj społeczna, społeczeństwa, żeby widzieli, że sołtys naprawdę jest potrzebny, że wykonuje ciężką pracę i żeby każdego sołtysa dane środowisko wspierało.